Osobowość antyspołeczna to zaburzenie, w którym jednostka trwale przekracza normy społeczne, nie odczuwa winy ani empatii, a jej zachowanie opiera się na manipulacji, agresji i wyrachowanej instrumentalizacji innych. To nie chwilowe impulsy, ale ukształtowany wzorzec funkcjonowania, który często zaczyna się już w dzieciństwie, pod postacią znęcania się nad innymi, łamania zasad i braku skruchy. Człowiek z antyspołecznym zaburzeniem osobowości nie kieruje się moralnością, lecz zimnym rachunkiem zysków i strat. Zasady, uczucia innych i konsekwencje działań nie mają dla niego takiej wagi, jak dla większości ludzi. Często wykazuje urok osobisty, potrafi być charyzmatyczny i przekonujący, ale za tą fasadą kryje się chłodna kalkulacja i pogarda dla słabości. Zaburzenie to nie jest równoznaczne z impulsywnością czy agresją fizyczną, choć te elementy mogą występować. Głębszym jego rdzeniem jest brak sumienia, emocjonalna pustka i przekonanie o byciu ponad prawem, ponad innymi. Dla osoby antyspołecznej świat to przestrzeń łowów, relacje są tylko środkiem do celu, a ludzie narzędziami. Antyspołeczność to dramat rozwoju emocjonalnego, w którym zatrzymano zdolność do odczuwania winy, współczucia i odpowiedzialności. To nie tylko problem jednostki, to realne zagrożenie dla otoczenia, bo osoba z ASPD często nie tylko cierpi, ale też krzywdzi i nie widzi w tym nic złego. Relacja z osobą o antyspołecznym zaburzeniu osobowości, potocznie nazywaną psychopatą, przypomina powolne wciąganie w emocjonalną pułapkę, z której trudno się wydostać. Na początku wszystko wygląda idealnie. Osoba ta potrafi być czarująca, uważna, pewna siebie i niezwykle atrakcyjna emocjonalnie. Buduje wrażenie wyjątkowego połączenia, które daje złudzenie bezpieczeństwa i głębi. Z czasem relacja zaczyna przyjmować inny ton. Partner z antyspołecznym zaburzeniem osobowości manipuluje, kłamie, wykorzystuje i testuje granice drugiej osoby, nie odczuwając winy. Znika autentyczność, pojawia się chłód, brak empatii i nieprzewidywalność. Każda słabość partnera jest zauważana i później wykorzystywana, albo do kontroli, albo do upokorzenia. Przeprosiny, jeśli się pojawiają, są wyłącznie narzędziem do utrzymania władzy, nigdy wyrazem skruchy. Ofiara zaczyna wątpić w swoje emocje, pamięć i ocenę sytuacji. W relacji panuje gaslighting, wywoływanie zazdrości, izolacja społeczna, cykle idealizacji i dewaluacji. Psychopata nie odczuwa autentycznego przywiązania. Związek to dla niego narzędzie do realizacji własnych celów, statusu, pieniędzy, seksu, kontroli. Gdy przestaje być użyteczny, partner jest porzucany, często z brutalnym chłodem i całkowitym brakiem refleksji. Taka relacja zostawia ślady, psychiczne wyniszczenie, utratę poczucia własnej wartości, stany lękowe, depresję, a niekiedy syndrom stresu pourazowego. To nie była miłość, to był emocjonalny teatr, w którym jedna osoba grała, a druga naprawdę czuła.
Diagnoza osobowości antyspołecznej opiera się na określonych kryteriach diagnostycznych, zawartych m.in. w DSM-5, amerykański podręcznik diagnostyczny zaburzeń psychicznych i ICD-10-11, Międzynarodowa Klasyfikacja Chorób. Warunkiem rozpoznania zaburzenia jest występowanie wzorca lekceważenia i naruszania praw innych ludzi, który utrzymuje się od 15 roku życia. Jednak formalna diagnoza nie jest stawiana przed ukończeniem 18 lat. Kluczowe kryteria obejmują uporczywe łamanie norm społecznych i prawnych, np. zachowania przestępcze, chroniczne kłamstwo, oszukiwanie, manipulowanie innymi dla osobistej korzyści, impulsywność, brak planowania przyszłości, lekkomyślność, drażliwość i agresywność, częste bójki lub akty przemocy, brak poczucia winy lub skruchy po wyrządzeniu krzywdy, obojętność wobec bezpieczeństwa własnego i innych, nieodpowiedzialność, niezdolność do utrzymania pracy lub przestrzegania zobowiązań. Dodatkowo wiele osób z tym zaburzeniem wykazuje cechy psychopatii: chłód emocjonalny, brak empatii, płytkość afektu, powierzchowny urok i skłonność do wykorzystywania innych. Diagnozę stawia lekarz psychiatra lub psycholog kliniczny na podstawie wywiadu klinicznego, obserwacji zachowania, a niekiedy także standaryzowanych narzędzi diagnostycznych, takich jak skala psychopatii PCL-R. Ważne jest odróżnienie osobowości antyspołecznej od innych zaburzeń oraz od osób, które mogą przejawiać antyspołeczne zachowania, ale wynikające na przykład z uzależnień, traumy lub warunków środowiskowych, bez spełniania pełnych kryteriów osobowości antyspołecznej. Przykłady tego, jak funkcjonuje psychopata, są następujące. Pierwszy przykład. Płatny zabójca z Europy Wschodniej. Przez lata pracował na zlecenie grup przestępczych, eliminując osoby wskazane przez zleceniodawców. Był opanowany, beznamiętny i precyzyjny. W wywiadach opisywał ofiary bez emocji, traktując morderstwa jako pracę do wykonania. Nie wykazywał wyrzutów sumienia, a emocje innych ludzi uważał za oznakę słabości. Drugi przykład. Lider sekty z USA za pomocą charyzmy i manipulacji podporządkował sobie grupę ludzi, którzy wykonywali jego rozkazy bez sprzeciwu. Z czasem doprowadził do serii brutalnych aktów przemocy. Sam nie uczestniczył bezpośrednio w zbrodniach, ale sterował nimi z dystansu, całkowicie pozbawiony empatii wobec ofiar i bez poczucia odpowiedzialności. Trzeci przykład. Kobieta z branży technologicznej. Przez lata prowadziła firmę opartą na fałszywych obietnicach. Wiedząc, że jej produkt nie działa, nadal pozyskiwała inwestorów, kłamała w mediach i wystawiała pacjentów na ryzyko. Nawet po ujawnieniu skandalu nie przyznała się do winy i twierdziła, że robiła wszystko z najlepszymi intencjami.
Mężczyzna z wyższych sfer finansowych. Przez kilkadziesiąt lat prowadził gigantyczne oszustwo inwestycyjne, przez które tysiące ludzi straciły oszczędności życia. Spokojny, elokwentny, społecznie ceniony, do końca ukrywał skalę nadużyć, nie przejawiając żadnej skruchy. Piąty przykład. Złodziej z Ameryki Południowej. Specjalizował się w manipulowaniu kobietami. Uwodził je, okradał z oszczędności, a potem znikał. Potrafił wzbudzać zaufanie, był elokwentny i przekonujący. Gdy jedna z ofiar próbowała odzyskać pieniądze, publicznie ją oczerniał i przedstawiał jako szaloną. Szósty przykład. Policjant pracujący po dwóch stronach. Przez lata oficjalnie zwalczał przestępczość, jednocześnie współpracując z gangami, manipulował świadkami, niszczył dowody i zapewniał sobie bezkarność. Gdy prawda wyszła na jaw, bronił się, twierdząc, że działał dla większego dobra. Każdy z tych przypadków ilustruje różne oblicza osobowości antyspołecznej. Od zimnego okrucieństwa po subtelne, bezemocjonalne wykorzystywanie innych. Wspólnym mianownikiem jest brak empatii, wyrzutów sumienia i głębokie przekonanie o własnym prawie do łamania norm społecznych. Osobowość antyspołeczna to zaburzenie charakteryzujące się trwałym wzorcem lekceważenia praw innych ludzi, impulsywnością, agresją oraz brakiem poczucia winy lub wyrzutów sumienia. Terapia osób z tym zaburzeniem jest niezwykle wymagająca, ale możliwa, szczególnie gdy pacjent wykazuje chęć zmiany. Najczęściej stosowaną metodą terapeutyczną jest terapia poznawczo-behawioralna. Pomaga ona osobom z osobowością antyspołeczną zrozumieć, jak ich myśli i przekonania wpływają na zachowanie. Terapeuta uczy ich rozpoznawania sytuacji wywołujących impulsywne, agresywne lub manipulacyjne reakcje oraz sposobów ich kontrolowania. Kluczowym elementem terapii jest także rozwijanie umiejętności społecznych, takich jak empatia, współpraca czy radzenie sobie z frustracją. Jednak motywacja do zmiany u osób z osobowością antyspołeczną bywa bardzo niska. Często nie widzą oni potrzeby terapii lub negatywnych skutków swojego zachowania. Dlatego ważna jest konsekwencja i cierpliwość terapeuty, a także stworzenie środowiska opartego na jasnych zasadach i wsparciu, co może stopniowo zwiększać gotowość do współpracy. Wsparcie dla rodzin i bliskich jest równie istotne. Relacje z osobami z osobowością antyspołeczną bywają pełne napięć, nieporozumień i często obciążone emocjonalnie. Terapia rodzinna pomaga rozpoznać wzorce, które mogą wzmacniać negatywne zachowania oraz uczy, jak stawiać zdrowe granice, by chronić własny dobrostan.
Grupy wsparcia dla rodzin dostarczają nie tylko wiedzy o zaburzeniu, ale też przestrzeni do dzielenia się doświadczeniami i emocjami, co zmniejsza poczucie izolacji. Edukacja jest kluczowa zarówno dla osób z zaburzeniem, jak i ich bliskich. Zrozumienie mechanizmów funkcjonowania osobowości antyspołecznej pozwala unikać eskalacji konfliktów i pomaga w budowaniu zdrowszych form komunikacji. To z kolei wspiera proces terapeutyczny i sprzyja poprawie jakości życia całej rodziny. Podsumowując, terapia i wsparcie osób z osobowością antyspołeczną to długotrwały proces, który wymaga zaangażowania wielu stron: pacjenta, terapeuty oraz bliskich. Choć zmiana jest trudna, możliwa jest dzięki odpowiednim metodom terapeutycznym, cierpliwości oraz świadomej pracy nad relacjami. Wsparcie bliskich i edukacja pomagają nie tylko zrozumieć zaburzenie, ale także tworzyć zdrowsze i bezpieczniejsze otoczenie dla wszystkich zaangażowanych. Często zadawane pytania dotyczące osobowości antyspołecznej. Czym jest osobowość antyspołeczna? To zaburzenie osobowości charakteryzujące się trwałym wzorcem lekceważenia praw innych ludzi, brakiem empatii oraz częstym naruszaniem norm społecznych. Osoby z tym zaburzeniem często kłamią, manipulują i łamią zasady bez poczucia winy. Czy osoby z osobowością antyspołeczną to zawsze przestępcy? Nie. Choć wiele z nich łamie prawo, nie każda osoba z tym zaburzeniem popełnia przestępstwa. Część potrafi funkcjonować w społeczeństwie, choć ich działania bywają szkodliwe emocjonalnie lub moralnie dla innych. Czy osoba z osobowością antyspołeczną czuje emocje? Tak, choć często są to emocje płytkie lub powierzchowne. Zwykle nie odczuwają empatii, winy ani wyrzutów sumienia, ale mogą przeżywać frustrację, gniew czy satysfakcję. Czy osoby z tym zaburzeniem mogą się zmienić? Zmiana jest możliwa, choć trudna. Wymaga dużej motywacji do pracy nad sobą oraz zaangażowania w terapię. Często to otoczenie dostrzega problem wcześniej niż sama osoba z zaburzeniem. Jakie zachowania mogą wskazywać na osobowość antyspołeczną? Częste kłamstwa, brak szacunku dla granic innych, impulsywność, agresja, nieodpowiedzialność, wykorzystywanie ludzi oraz ignorowanie norm społecznych i prawnych. Czy osoby z osobowością antyspołeczną są niebezpieczne? Mogą być, zwłaszcza jeśli wykazują impulsywność lub agresję. Nie każda taka osoba jest fizycznie groźna, ale ich działania często niosą poważne konsekwencje psychiczne lub społeczne dla innych. Jak wygląda terapia dla osób z osobowością antyspołeczną?
Najczęściej stosuje się terapię poznawczo-behawioralną, która skupia się na modyfikacji myślenia, zachowań i rozwijaniu umiejętności społecznych. Kluczowe są też motywacja pacjenta i konsekwencja terapeuty. Czy można zaufać osobie z osobowością antyspołeczną? Zaufanie powinno być budowane ostrożnie i na podstawie obserwacji długofalowych działań. Osoby te często manipulują, więc warto zachować czujność i jasno wyznaczać granice. Jak radzić sobie, gdy bliska osoba ma osobowość antyspołeczną? Ważne jest dbanie o własne granice, unikanie wchodzenia w gry manipulacyjne, a także korzystanie z pomocy specjalistów i grup wsparcia. Ochrona siebie powinna być priorytetem. Czy zaburzenie to częściej dotyczy mężczyzn czy kobiet? Statystycznie częściej diagnozuje się je u mężczyzn. U kobiet zaburzenie może przyjmować subtelniejsze formy i być trudniejsze do wykrycia. Czy dzieci z problemami zachowania mogą rozwinąć osobowość antyspołeczną? Tak, zaburzenia zachowania w dzieciństwie, np. przemoc wobec innych, okrucieństwo wobec zwierząt, notoryczne kłamstwa, mogą być wczesnym sygnałem ryzyka rozwoju osobowości antyspołecznej w dorosłości. Co zrobić, jeśli podejrzewamy u kogoś osobowość antyspołeczną? Najlepiej zachęcić tę osobę do konsultacji z psychologiem lub psychiatrą. Jeśli zachowanie stanowi zagrożenie dla innych, należy powiadomić odpowiednie służby lub instytucje. Osobowość antyspołeczna to poważne zaburzenie charakteryzujące się trwałym lekceważeniem praw innych, brakiem empatii, impulsywnością oraz skłonnościami do agresji i manipulacji. Osoby z tym zaburzeniem często działają bez poczucia winy, co utrudnia im nawiązywanie trwałych relacji i prowadzi do konfliktów oraz problemów prawnych i osobistych. Zachowania mogą przybierać różne formy, od ukrytej manipulacji po otwartą agresję i łamanie prawa. Często mają trudności z bliskimi relacjami, choć potrafią być czarujące, co ułatwia zdobywanie i nadużywanie czyjegoś zaufania. Przyczyny tego zaburzenia są złożone i obejmują czynniki genetyczne oraz środowiskowe, takie jak traumatyczne dzieciństwo czy brak stabilności emocjonalnej. Wczesne doświadczenia kształtują trudności z empatią i kontrolą impulsów. Diagnoza wymaga profesjonalnej oceny opartej na obserwacji zachowań utrzymujących się od młodości. Leczenie jest trudne i wymaga motywacji pacjenta. Terapie poznawczo-behawioralne pomagają zmieniać destrukcyjne wzorce myślenia i zachowań, a także rozwijać umiejętności społeczne i emocjonalne. Wsparcie dla rodzin jest równie ważne, ponieważ relacje bywają obciążające i pełne napięć.
Terapie rodzinne i grupy wsparcia pomagają zrozumieć zaburzenie, radzić sobie z emocjami i stawiać granice. Podsumowując, osobowość antyspołeczna to złożone zaburzenie, które znacząco wpływa na życie jednostki i jej otoczenia. Odpowiednia diagnoza, terapia i wsparcie dają szansę na poprawę funkcjonowania oraz odbudowę relacji, choć wymaga to czasu, cierpliwości i zaangażowania wszystkich stron.